No akurat my tutaj mieszkamy, nie mamy za co przeżyć, to żyjemy z tego, co na przykład jak chodzą ludzie, to ratują nas z pieniędzy, kupują nam jedzenie, ewentualnie jak znajdziemy cokolwiek nawet przy śmietniku czy śmietniku, to z tego żyjemy. Nawet nie, jak papierosa nikt nie chce nam dać, to pety zbieramy, żebyśmy tylko cokolwiek zapalili. W sumie ja z bratem, bo my palące, a mój facet nie palący. Tylko
Ale mieszkacie w tym aucie, tak?
tak.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Mam na imię Kasia, mam trzydzieści pięć lat.
Znajdujemy się w Krakowie przy Dworcu Głównym. E, mieszkasz w aucie, które jest zaparkowane e, tuż naprzeciwko dworca. Jesteś osobą bezdomną.
No już jestem siedemnaście lat na ulicy.
siedemnaście. Co było powodem tego, że trafiłaś na ulicę?
Rodzina zastępcza, co mnie adoptowała, wzięła mnie, wymeldowała i na ulicy byłam przez to, że piłam alkohol i brałam kiedyś narkotyki, ale już nie biorę, tylko palę papierosy.
Mhm. Czyli w tej chwili jesteś czysta, tak?
No nie.
No nie. Mhm. Czy próbowałaś w ogóle kiedykolwiek y, znaleźć wyjście z tej sytuacji? Czy próbowałaś się wyrwać?
Hmm, na przykład co do bezdomności, ja nie umiem bo, wyjść z tego, ponieważ ja na ulicy ja już nie umiem. Jakbym ja, by ktoś zaproponował dom, nie udałoby się nikogo mnie namówić, żebym ja nie chodziła po ludziach i pytała się, żebrała o pieniądze. Dlatego, że ja z tego żyję, co mi ludzie wspomogą, co mi kupią i ze śmietników, ze zbierania puszek, miedzi, mosiądzu, z tego żyję. Dlatego nie udałoby mi się teraz dojść do siebie. Ja, ja mam, że krwi chodzić po ulicy i się prosić i zbierać.
Zbyt długo jesteś w tym, tak?
Tak.
Wiem, że tutaj w tym aucie mieszkacie w trójkę.
Tak, ja, mój brat i mój facet.
Mhm.
W trójkę tylko mieszkamy i nie pozwalamy, żeby tu ktokolwiek przebywał, tylko my. Bo dostaliśmy pozwolenie od tej osoby z auta, żebyśmy tu mieszkali.
A jak jest...
I możemy mieszkać.
Bo auto w tej chwili nie należy do nikogo, tak?
Na razie do nikogo.
Mhm.
Oprócz yy, do nas, bo my teraz tu możemy mieszkać, możemy na przykład palić papierosy w środku, pić i nikt nam nie da mandatu, nic. Nawet policja i Straż Miejska powiedziała, że możemy tutaj przebywać. I tylko tutaj możemy pić i wszystko robić. Oprócz tego, żebyśmy tylko się nie pokazywali na ulicy, że tam paparazzi, że pijemy, czy cokolwiek robimy. Bo papierosy to tylko przy śmietniku trzeba popiować i tyle. A pić to alkoholu zabronione, bo mandaty, wnioski są i kolegium to jest przechlapane właśnie. Dlatego my pijemy tutaj, palimy, jemy i w ogóle.
Kasiu, a jak sobie dajecie radę w zimie? Bo kiedy są minusowe temperatury,
Ja to w zimę to ja byłam na noclegowni.
to nie jest łatwo.
A później, tak, a później byłam w tym, jak się to mówi, u sióstr zakonnych na Malborski byłam.
Aha, czyli noclegownia. Mhm.
Tam byłam u sióstr. Dopóki nie przechlapałam sobie sprawy, że byłam pijana i wróciłam. Dlatego mnie wzięli i mnie już siostry powiedziały, no nie masz już szans, bo dostałaś ostatnią szansę, przyszłaś pijana, no to swoje rzeczy zabierz i do widzenia, Kasiu. No to do widzenia. Ja wróciłam tutaj na stare śmieci spać.
Tutaj w tym aucie jak długo już jesteście?
Wow, jak ja nie liczyłam tego. Ja kurczę, ja, y, zaraz, który mamy rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ja w ogóle to jestem tutaj ponad dwa miesiące.
Mhm.
I jakoś se radę daję.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o higienę?
Chodzimy na łaźnię.
Aha, czyli chodzicie do łaźni. Mhm.
I się kąpiemy, się przebieramy.
A z toaletą?
Ech, no to proszę bardzo, Galeria Krakowska.
Ubikacja?
Ale to tam chodzimy do toalety, kulturalnie się załatwić. Nie robimy tutaj burdelu, tylko normalnie, kulturalnie.
Wokół auta. Mhm. Kasiu, powiedziałaś przed wywiadem, że nie korzystasz z pomocy społecznej, czyli nie dostajesz żadnego zasiłku.
Bo nie. Mm-mm. Niestety. Ja żyję z tego, co mnie ludzie wspomogą.
Jak sobie radzi kobieta Bezdomna w towarzystwie mężczyzn i, i takich zagrożeń seksualnych? Czy, czy miałaś takie sytuacje skrajne, gdzie musiałaś się bronić, albo uciekać, albo szukać pomocy u innych osób?
Co do tego, to tak. Ale to mnie broń, bronił brat zawsze i mój facet. I mnie odciągali, żebym ja tylko nie borutowała i nikomu w łeb nie, znaczy w głowę nie dała.
Mhm.
Tylko wtedy oni interweniowali, mnie brali na bok. Jeden, mój facet na przykład mnie brał na bok, a mój brat walczył i mnie bronił. Albo odciągał te osoby, żeby nie robiły awantur, bo jeśli nie, to no, bijatyka. A tak to normalnie mnie chronią i mnie bronią.
Rozumiem. Czy zmagasz się z jakimiś chorobami, schorzeniami, które, które ci dokuczają?
Choruję na padaczkę alkoholową i cukrzycę. Dlatego muszę słodkie jeść, bo inaczej usnę i mogę się kiedyś nie dobudzić. Dlatego każdy mi że nie mam, no skąd ja wezmę depaki, no jak wszystko jest na recepty.
A bierzesz leki? Bierzesz leki?
Ja nie dam rady, kurde. Ja powinnam mieć amizepin albo tegretol, ewentualnie depaki na trzysta lub depaki na pięćset. Te, co brałam, jak byłam w szpitalach. Ale teraz nie mam przy sobie. Dlatego, yy, dlatego nie dam rady.
Rozumiem.
To wszystko, co, co mogę powiedzieć. Och.
A gdyby, gdyby pojawiła się jakaś szansa jednak na to, żeby, żeby z tej bezdomności żyć, yy, bo nie sądzę, żeby to był twój wymarzony sposób na, na życie, prawda?
Hmm.
To co byś potrzebowała?
Ja to powinnam mieć w ogóle warunki do życia. A po drugie jakieś pieniądze, żeby chociaż móc iść do sklepu, zakupy zrobić. Bo tak samo jak mam, mi by się zaczął okres w sprawy kobiece miesiączka, to ja muszę mieć na podpaski, ewentualnie na tampony. Dlatego.
No jasne. A mm, czy skończyłaś jakąś szkołę?
Gimnazjum katolickie w Piasecznie, to jest za Warszawą.
Skończyłaś gimnazjum katolickie?
Tak. Ale niestety już nie uczęszczam do żadnej szkoły.
Mhm.
Nie dała rady.
Czy te wartości, które w tym gimnazjum nabyłaś, mm, no bo jednak gimnazjum katolickie do czegoś zobowiązuje, prawda?
Ja jestem katoliczką i właśnie nikom, nikom nie przechodzę na religię Jehowych, czy tam zielonoświątkowców. Ja jestem katoliczką, chrześcijanką i ja do kościoła wolę chodzić, się modlić.
Właśnie chciałem zapytać o te wartości. Czy, czy, czy uczestniczysz w mszy świętej?
Tak.
Tak.
I śpiewam nawet e, religijne piosenki. Ale teraz nie mam humoru do śpiewania.
Nie, no jasne. Jak bardzo wiara ci pozwala, pomaga właśnie w tej sytuacji trwać?
Ech, nie wiem, jakby to powiedzieć. Po prostu chodzę, bo chodzę jeszcze na nogi, ledwo co żywa, ale jakoś radę sobie daję.
Co mogłabyś powiedzieć osobom bezdomnym, które żyją w podobnej sytuacji jak ty, a szczególnie kobietom?
Żeby się nie poddawały, żeby wierzyły w siebie, że się uda, miały nadzieję i w to wierzyły, że kiedyś naprawdę się wyrwie człowiek z tego, tylko musi chcieć, żeby wyjść z tej bezdomności. Dlatego dziewczyny, trzymajcie się razem i nie poddawajcie się, walczcie o swoje i znajdźcie sobie normalnego faceta, który was kocha i żebyście mieszkały normalnie i dzieci miały i w ogóle. Dlatego życzę wam wszystkiego dobrego z całego serca i zdrowia przede wszystkim. Żebyście się nie poddawały. Pamiętajcie, walczcie o siebie i o to, żebyście były razem ze sobą. Nikogo nie proście się o nic. Macie się trzymać razem. Tego wam życzę, Kasia.
Uprzejmie ci dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego ci życzę.
Proszę. Dziękuję uprzejmie.